Jakie są trzy najczęstsze pytania, jakie zadajecie nam przed wyborem źródła ogrzewania? Pierwsze to jest
Jaki jest koszt instalacji takiej pompy ciepła w waszych domach, tak? Drugie pytanie, jakie nam zadajecie, to jest, ile zapłacę za prąd? Ile zapłacę przez cały rok eksploatacji zimą i w latem na ciepło wodożytkową?
przez cały rok.
No i trzeci, trzeci, trzecie pytanie, które nam zadajecie.
Czy w ogóle da radę ogrzać?
Dokładnie.
Cześć, nazywam się Bartosz Dobrowolski, jestem inżynierem, absolwentem Politechniki Warszawskiej. Moja specjalizacja to ogrzewnictwo, wentylacja, klimatyzacja.
Cześć, nazywam się Jarek Kowalski, jestem absolwentem Politechniki Warszawskiej, Wydziału Inżynierii Lądowej z zawodu konstruktor. Razem z Bartkiem prowadzimy firmę Soltimus.
Ile kosztuje tak naprawdę montaż pompy ciepła? Porównamy to z takim, powiedzmy, najczęstszym drugim wyborem, czyli kocioł gazowy na gaz ziemny G Z pięćdziesiąt. I tutaj często pada tak, no pompa ciepła kosztuje czterdzieści tysięcy, a kocioł gazowy kupię za sześć. Pomijane natomiast jest tutaj kwestia pozostałych rzeczy, tak? Czyli sześć tysięcy to jest sam kocioł. Do tego dojdzie zasobnik, najlepiej ze stali nierdzewnej, to jest dodatkowe pięć tysięcy złotych, zawór przełączający, cała armatura, robocizna, wszystko mniej więcej powiedzmy będzie kosztowało trzydzieści tysięcy złotych. Ale do tego dochodzi
Do tego, do tego też należy dodać inne koszty, które nie są związane bezpośrednio z budynkiem, ale musimy doprowadzić gaz do ogrodzenia i to jest po stronie zawsze gazowni. Tam też są opłaty. Jeżeli linia gazowa znajduje się w miarę blisko posesji, to ten, doprowadzenie tego gazu nie jest może drogie, ale trzeba też zdać sobie sprawę, że jest koszt wykonania jeszcze przyłącza od skrzynki gazowej do domu i tu też musimy zapłacić za to przyłącze, również uwzględniając to, że takie przyłącze jest robione na pozwolenie, czyli musi być do tego mapa projektowa, która też kosztuje, prawda? Kierownik budowy, dziennik budowy, to też są jakieś koszty, które bezpośrednio nie łączą się z instalacją gazową i instalacją kotła gazowego w domu, natomiast wchodzą w ten koszt tak naprawdę, który też musimy uwzględnić. Często o tym ludzie, którzy stoją przed takim wyborem, nie pamiętają.
Dodatkowo dochodzi jeszcze koszt komina, tak? No, w porównaniu z zestawieniem z pompą ciepła, która go nie wymaga, taki komin systemowy to jest wydatek przynajmniej kilka tysięcy złotych, tak? No, też wypadałoby uwzględnić koszt dekarza, czyli obróbek dachowych, izolacji tego komina, więc jeżeli uwzględnimy wszystko, to koszt tej kotłowni gazowej wraz z tym przyłączem i całą niezbędną infrastrukturą To jest przynajmniej trzydzieści tysięcy złotych, a czasami nawet czterdzieści.
Trzeba też zdać sobie sprawę, że klienci, którzy otrzymają od nas ofertę na pompę ciepła, jest to oferta kompleksowa, czyli ona zawiera wszystko, wszystkie potrzebne materiały, robocizny, uruchomienie tej pompy, również szkolenie z zakresu obsługi tej pompy. Klient dostaje gotowy, gotowy, gotową wycenę na kompletny produkt, kompletną usługę. Jeżeli weźmiemy pod uwagę dofinansowania, które pompy ciepła dofinansowują, spokojnie odliczyć tak naprawdę od tej instalacji, prawda?
Tak, do nowych domów jest to siedem tysięcy dla pompy powietrze, woda e, lub dwadzieścia jeden do, do pompy gruntowej. I to jest istotny udział.
I plus, plus tak.
Jeżeli, jeżeli to w zestawieniu właśnie z kosztami kotłowni gazowej też weźmiemy pod uwagę i taki powiedzmy nowoczesną pompę ciepła, e, powietrze, woda, e, odejmiemy od tego siedem tysięcy dofinansowania, które dodam, że praktycznie do każdego nowego budynku e, takie dofinansowanie uda się uzyskać, no to z automatu koszt inwestycyjny spada o te siedem tysięcy, więc przy nowym domu takim do stu pięćdziesięciu metrów to będzie około finalnie trzydzieści trzy tysiące, czy około trzydzieści tysięcy złotych, więc tak naprawdę już się zrównujemy z gazem, a nawet schodzimy poniżej. Jeśli chodzi o, o pompę ciepła, no to ja się mogę posłużyć danymi z własnego domu, gdzie mam powiedzmy dom dwieście metrów, pięcioosobową rodzinę przy dosyć dużym zużyciu ciepłej wody użytkowej. Do tego mm, używam też tej pompy do chłodzenia latem. To całkowity, całkowite zużycie prądu w moim domu to jest e, przez pompę ciepła to jest cztery, około czterech tysięcy kilowatogodzin. Czasami trzy tysiące osiemset, czasami cztery tysiące trzysta, w zależności od zimy. No, przeliczając to na złotówki, to jest około pięć tysięcy złotych.
Ja też mogę posłużyć swoim przykładem, bo to zawsze lepszy przykład niż wykład. Z autopsji. Mam pompę ciepła od kilku lat. Dom mój ma dwieście pięćdziesiąt metrów. Mam siedmioosobową rodzinę, więc ciepło, ciepłej wody użytkowej też dość sporo używam. I rok do roku używam, zużywam praktycznie tyle samo i to zużycie oscyluje wokół pięciu tysięcy kilowatogodzin prądu rocznie, co uważam, że nie jest dużo, biorąc pod uwagę, to jest jakieś kilkaset złotych miesięcznie średnio, prawda, jeżeli to podzielimy przez dwanaście miesięcy, no, taki dom dwieście pięćdziesiąt metrów uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry wynik. I jeżeli chodzi o koszty eksploatacyjne, to oczywiście one mogą być różne, bo różne są domy, prawda? Często właśnie na pewno macie negatywne doświadczenia, bo znacie kogoś w rodzinie, ze znajomych, gdzie zamontowano pompę ciepła do domu, który nie jest do tego przystosowany. Stary, duży, energożerny. I wtedy rzeczywiście ta pompa ciepła, może te koszty eksploatacyjne mogą być horrendalne. To jest, często czytamy, słyszymy o rachunkach grozy, prawda, za, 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 za pompę ciepła.
Że ktoś zapłacił kilka tysięcy miesięcznie za ogrzewanie.
Jest to oczywiście możliwe, tak? Jest to możliwe. Zawsze jest to związane ze złym doborem pompy ciepła, ze złą pompą ciepła albo ze złym budynkiem lub z trzema rzeczami naraz.
Tak, niestety tak jest.
Jest to też pokłosie, Bartek, tego, że tak, że tego boomu, kiedy bardzo drożały paliwa kopalne i ludzie na potęgę wymieniali kopciuchy na pompy ciepła. Robiły je niedoświadczone firmy, firmy oszukańcze.
No właśnie, mówiąc uczciwie, pewnie wiele z nich po prostu to są firmy nieuczciwe, tak? No, jeżeli, jeżeli wasz dom nie będzie się nadawał do pompy ciepła, czyli po prostu nie przeszedł termomodernizacji, jest to stary dom, tak? E, gdzie ma nieizolowane ściany, do tego tu jest kluczowe, grzejniki o małym polu wymiany ciepła, polu powierzchni wymiany ciepła, czyli po prostu za małe grzejniki i wymagają wysokiego, podania wysokiego parametru grzewczego, czyli na przykład z kotła na paliwo stałe możecie zasilić te grzejniki sześćdziesiąt stopni i one grzeją. Jeżeli zasilimy pompą ciepła o temperaturze możliwie jak najniższej, czyli czterdzieści pięćdziesiąt stopni, one po prostu nie dadzą rady ogrzać tego budynku. Ustawienie wyższej temperatury będzie powodowało zdecydowane nie duży, duże zużycie energii, więc dobór pompy ciepła jest bardzo istotny. Trzeba to, trzeba po prostu wiedzieć, czy do, do, do jakiego budynku można zastosować.
Ważne jest, że my potrafimy policzyć to. Jeżeli byście się zwrócili do nas z takim pytaniem, ile mój dom zużyje prądu, jesteśmy w stanie Wam to obliczyć, oszacować z dokładnością do pięciu procent.
Z bardzo dużą dokładnością. Dokładnie. Maksymalnie dziesięć procent jesteśmy w stanie się pomylić. Wynika to z czystej matematyki. Po prostu budynek potrzebuje określoną ilość ciepła. Jeżeli na przykład spalałeś dotychczasowo, załóżmy cztery tony węgla, przy założeniu dwadzieścia osiem megajouli na kilogram wartość opałową tego węgla, wszystko jest policzalne, czyli to, jest, to, to wychodzi około piętnaście tysięcy kilowatogodzin ciepła. To, czyli Twój dom potrzebuje piętnaście tysięcy kilowatogodzin.
Nieważne jak go dostarczysz, jakim źródłem ciepła.
Może, je-, jeżeli go dostarczysz pompą ciepła, bierzemy tu pod uwagę C O P, czyli sprawność, w zależności czy jest to układ, e, ogrzewania niskotemperaturowy, wysoko, to, to ten C O P będzie się zmieniał, e, ale tu akurat, e, dokładnie jesteśmy w stanie oszacować, myślę, że tak jak Jarek powiedział, spokojnie pięć do dziesięciu procent możemy zrobić błędu w tych obliczeniach i zagwarantować, że dokładnie tyle wasz budynek zużyje, e, znaczy pompa ciepła ogrzewając ten budynek zużyje tyle prądu. Jeżeli wasz budynek nie będzie się nadawał do tego źródła ogrzewania, też wam o tym powiemy.
Tak.
Nic na siłę, wręcz przeciwnie, są inne rozwiązania, mogą to być kotły na pelet, mogą być kotły gazowe, które też możemy zamontować. Jeżeli wasz dom się nie nadaje do pompy ciepła, to, to, to na pewno od nas to usłyszycie.
Trzecia kwestia, z kt-, z którą się spotykamy, to jest to, czy, czy ta technologia w ogóle działa. Czy, czy w zimę nie będę marznąć, bo, bo, no bo przecież jak jest poniżej zera, to już nie ma ciepła w powietrzu, więc, więc poniżej zera pompa ciepła nie działa. Czyli generalnie trochę niewiedza albo niewiedza związana właśnie z tą technologią. Wytłumaczę to może na podstawie działania zamrażarki. Czyli na przykład, zobaczcie, każdy z Was ma pompę ciepła w domu, lodówka, zamrażarka.
Bardzo proszę.
Jak działa taka zamrażarka w kuchni? W środku, wewnątrz zamrażarki panuje temperatura minus dwadzieścia stopni. Wkładacie tam jakiś produkt, jaki, jakieś zakupy zrobiliście, nie wiem, mięso czy coś, które ma, przewozicie, ma temperaturę dziesięć stopni, wkładacie do środka. Co, co się, co się wtedy dzieje? Jakie zjawisko zachodzi? Ciepło odbierane jest z wnętrza tej zamrażarki, gdzie panuje minus dwadzieścia stopni i przerzucane jest do pomieszczenia, do kuchni, tak? Czyli w miejsce, gdzie, gdzie, gdzie ta zamrażarka stoi. E, czyli wbrew naturalnym prawom fizyki e, ciepło e, przenika od temperatury niższej do temperatury wyższej, czyli od minus dwudziestu stopni, które panują wewnątrz zamrażarki, do plus dwudziestu, które są wewnątrz e, w pomieszczeniu kuchni. Tak samo jest z pompą ciepła. Ona pobiera ciepło, nawet jak jest na zewnątrz minus dwadzieścia e, albo nawet minus trzydzieści e, i przekazuje to ciepło do instalacji centralnego ogrzewania, czyli pompuje to ciepło od dolnego źródła do górnego, czyli do instalacji centralnego ogrzewania w Waszym budynku. Tu istotne jest właśnie, jaki jest to układ ogrzewania, niskotemperaturowy, wysokotemperaturowy. I oczywiście ta temperatura na zewnątrz też jest istotna. Czym zimniej, tym pompie trudniej to ciepło pobrać. Natomiast no to, to jest właśnie kwestia...
Wtedy spada i wydajność po prostu i, i tyle, tak?
Tak, i to jest kwestia doboru przez, przez właściwą osobę, przez osobę, która zna tą technologię, wie jak dobrać odpowiednią moc, jaki rodzaj pompy zastosować, czy, czy konkretnie w tej sytuacji, czyli do tego budynku z tym systemem ogrzewania, to źródło ciepła będzie się nadawało.
Należy też jeszcze wspomnieć, że te najnowsze pompy ciepła, e, na przykład Daikin cztery Altherma, e, przy temperaturze zewnętrznej minus piętnaście stopni potrafi dać wodę na zasilaniu, czyli na wyjściu na układ centralnego ogrzewania, do siedemdziesięciu pięciu stopni na samym sprężarce. Praktycznie sto procent domów by obsłużyła taka pompa, prawda?
Już kwestia teraz y, y, sprawdzenia, czy jakie będzie właśnie zużycie, jakie jest zapotrzebowanie domu i tak jak mówiliśmy wcześniej, możemy dosyć precyzyjnie, z dokładnością do dziesięciu procent błędu powiedzieć, ile dokładnie pompa ciepła zużyje energii w waszym budynku.
Bardzo istotne jest, żeby każdy dom potraktować indywidualnie. Zmieniła się technologia, zmieniły się czasy. Kiedyś można było jeden kocioł zamontować do praktycznie każdego domu. Teraz każdy dom trzeba traktować indywidualnie, czy to jest nowy, czy to jest stary.
I do każdego domu da się dobrać pompę ciepła odpowiednią. Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, że istnieją domy, której najpierw należy wykonać termomodernizację, żeby dobrać pompę ciepła, ze względu na koszty eksploatacyjne, nie dlatego, że ona nie da rady dogrzać budynku, tylko dlatego, żeby te koszty eksploatacyjne nie były za wysokie, prawda? Da się to zrobić po prostu. I tyle, tylko że każdy dom musi być indywidualnie potraktowany.
Ja tutaj dodam, że na przykład korzystając z dofinansowania do, do budynków termomodernizowanych niezbędne jest wykonanie audytu energetycznego. Tak? W naszej firmie mamy dział, mamy swoich audytorów. Na przykład Iza zajmuje się audytami w naszej firmie i jeżeli, jeżeli dostaniemy od Was dane tego budynku, rzuty, opis przegród budowlanych, czyli jak jest wykonany mur, tak? Czy to jest cegła i styropian, czy na przykład taka starsza technologia, cegła, pustka, cegła, czyli mur trzywarstwowy. Uwzględniamy te parametry, parametry muru, parametry stropu, czy tam izolacji od gruntu, jakie są przegrody przezroczyste tak zwane, czyli okna, czy dwuszybowe, trzyszybowe, a może w ogóle starego typu. Robimy audyt i konkretnie obliczamy, jakie zapotrzebowanie ma ten budynek. Także nawet jak nie macie tych danych, jak nie wiecie, jaki jest wasz dom, tak jak w przypadku nowych budynków, gdzie te świadectwa charakterystyki energetycznej są załączane do projektu, to do starego budynku możemy jak najbardziej to wszystko policzyć i też bardzo precyzyjnie Wam podać, jakie będzie zużycie energii przez ten dom, przez ten budynek i dobrać odpowiednie źródło zasilania. Zazwyczaj w domach niestermomodernizowanych, nieocieplonych, no pompa ciepła, krótko mówiąc, się nie nadaje. Ale o tym wszystkim Wam powiemy już w rozmowach indywidualnych. Jak macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie w komentarzach, postaramy się bardzo precyzyjnie Wam odpowiedzieć czy policzyć. Także zapraszamy do dyskusji. Do zobaczenia.
Dzięki.